Wyłączam muzykę. Poszło?
Ta.
Dobra.
Pilnuj tam jej.
<clears throat> No to lecimy, ludzie. Łapa w górę. Im więcej łap w górę, tym większa szansa, że się napad uda. Możecie zostawić na zachętę. Chociaż wątpię, że to się uda. Jak mam być z wami <laughs> szczery. Zobaczymy. Postawiam przy drzwiach. Dawaj bliżej drzwi. Żeby cię dobrze widzieli. Daj bliżej drzwi.
Nie mogę.
Aha, chwila. Ma tylko ręce zakute. Jest i policja. O, jak za starych dobrych czasów, nie ludzie? Jak za starych dobrych czasów. Ile radiowozów przyjechało? Na razie dwa radiowozy widzę. Nie ilu policjantów. O, ktoś dostał pika za FLRP, następnym razem będzie ban. Samochód mamy na oku. Dobra, napisałem mu, że na razie widzę dwóch policjantów. What the fuck. Na razie nie chcą podchodzić i negocjować. Mój kontakt jak wiedzie, to będzie wielki rozpierdol. 50 sekund. Czyścimy SMS-y. Słowa SMS-y od Jacoba. <clears throat> Spokojnie, jeszcze pączka nie zjedli. Poszli na hot doga? Ile tych radiowozów jest? 3 radiowozy widzę. Jeden przyjechał. Czy to jest ten sam? Nie, jest drugi. Jacob!
Ale wyciągłem niecałe 20 tysięcy.
Dobra, no nie musisz gadać. O, czekaj, podchodzi ktoś.
Wejść?
Czego chcesz?
Może negocjator. Oficer Clara Wilson, LSPD, negocjacje chce przeprowadzić.
Dobra, jak nie chcesz, żebyśmy odstrzelili tutaj tego zakładnika, to musicie nam zrobić wolny przejazd i zakładnik jedzie z nami kilka metrów.
Niech mi pani pomoże.
My go tam dalej odstawimy.
Słowo świętego Mikołaja.
Jeżeli się nie zgodzicie, to odstrzelimy zakładnika.
Dobra, mogę chwilę porozmawiać z zakładnikiem? Pozwól, że podejdę.
Oczywiście.
Pozwól, że mogę podejść trochę do drzwi?
Mikołaj! Mikołaj, zgadzasz się?
Tak.
Dobra, możesz rozmawiać.
A mogę podejść bliżej?
Dobra, ale ostrożnie. I bez żadnych sztuczek.
Nic. Mam ręce w górze.
Bez żadnych sztuczek, powoli do przodu.
Mam ręce w górze. Mam ręce w górze, tak?
Ja celuję cały czas zakładnika, bez żadnych sztuczek.
Spokojnie. Już tutaj starczy, czy jeszcze mogę podejść?
Już wystarczy.
Dobrze. <clears throat> Jak się pani czuje? Wszystko w porządku?
Boję się strasznie.
Zastrachana chyba jest.
Dobrze.
Ty, blondyna! Blondyna!
Ech.
A wy tu nie rozstawiacie czasami jakichś kolczatek?
Słucham. Nie, nie rozstawiamy. Na razie chcemy spokojnie porozmawiać.
Bo my bierzemy zakładnika 10 metrów, my bierzemy zakładnika 10 metrów za stację. Jeżeli będą jakieś kolczatki po drodze, to my kurwa go odpierdalamy na miejscu. Będziecie mieli sumienie ludzkiego życia.
Dobra, spokojnie. Spokojnie. Panowie. Chodzi mi o to, że chcę chwilę porozmawiać, więc proszę na mnie nie krzyczeć, tak?
Ja nie chcę zginąć.
Dobra, blondyna, streszczaj się, bo my czasu nie mamy.
Nie robię żadnych gwałtownych ruchów.
Ale to ja tutaj wydaję... Ja tutaj rozdaję karty na stół, więc tutaj ja jestem krupierem tego kasyna.
Dobra, wy chcecie odjechać po prostu z kasą ze sklepu, a zakładnika zostawić 10 metrów dalej, tak? Bez kolczatek.
Tak, zgadza się.
Tak.
A ja tu próbuję wynegocjować, żeby i wam, i nam się nic nie stało, i zakładnikowi.
My też nie chcemy ofiar.
Oczywiście.
No to po co tutaj celujecie do niej? Po co macie zakładnika?
To wtedy będzie konieczność.
Skoro nie chcecie ofiar.
Blondyna, to wtedy będzie konieczność. Jeżeli będziemy musieli to zrobić, będziemy do tego zmuszeni, to my to zrobimy. Jak będziecie z nami współpracować.
Będziecie zmuszeni...
Jak będziecie z nami współpracować. Jak nie będziecie z nami współpracować, to to się źle skończy. Blondyna, ja bym to przemyślał. Ja wiem, że jesteś blondynką, ale no...
Źle...
Pomyślcie, pomyślcie, tak?
Nie mów do mnie blondynka, to po pierwsze.
Ale czekaj, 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 tobie się coś nie pomieszało.
Po drugie mam imię, powiedziałam.
Kto tutaj rządzi teraz? My rządzimy, czy ty rządzisz?
Przedstawiłam się jako Klara. Przedstawiłam się jako Klara, więc nie krzycz tak na mnie.
Ale my nie jesteśmy na ty! My nie jesteśmy na ty! Blondyna.
Nie pijmy razem wódki.
Dobra. Sprawa wygląda tak. Puścicie zakładnika tutaj, my wam damy drogę ucieczki. Zostawicie zakładnika nawet tam w szatni, nic ma jej nie być, bo inaczej będziemy was ścigać i uwierzcie, to na samej karze długiego pozbawienia wolności się nie skończy.
Słuchaj, my tutaj rozdajemy karty na stół. Jak mówiłem, odstawiamy 10 metrów za stacją zakładnika, bo my wiemy, co wy robicie. Zostawimy zakładnika, otworzycie od razu ogień. Myślicie, że ja jestem głupi? Może Mikołaj jest dobry, ale ja jestem tutaj kurwa skurwysynem, więc ja tutaj ja rozdaję karty i jak ja mówię, jak ma być, tak ma być.
Nie wiem, kim ty jesteś, bo jak na razie widzę, że jesteś w przebraniu. Po drugie, jak mam otworzyć ogień, skoro kurde nawet nie wiemy, czy ktoś tam za półkami nie stoi.
Mikołajem jestem.
Tego to już nie musisz wiedzieć.
Mnie to nie interesuje.
Uwierz mi, że my nie chcemy ofiar, więc patrz, więc chcę dojść do porozumienia. Zostawcie zakładnika tutaj, my was puścimy i będzie wszystko z dynki.
<laughs> Jak ciastek z Shreka,
A ja właśnie
To będzie wszystko.
bez kitu.
inaczej mam poukładane w głowie i ja chcę, aby zakładnik pojechał 10 metrów za nami, znaczy z nami.
Jeszcze tą maskę ciastka ubrać.
I będzie to tak najlepiej według mnie i będzie bez ofiar żadnych.
No nie chcecie ofiar, to czemu tutaj nie zostawicie?
Bo naprawdę pani powiem.
Ja mogę wam dać słowo, że nie otworzymy ognia.
A czy jest tutaj jakaś ofiara? Nie ma żadnej ofiary, nie ma tutaj żadnej nieżywej osoby. Są na razie wszystkie żywe, nie ma żadnej ofiary. Więc na pani miejscu radziłbym pójść nam na rękę oraz, że możemy normalnie po ludzku, jak ludzie, odjechać z tego miejsca.
Po ludzku chcę dojść do porozumienia, żebyście zostawili tak to tą panią tutaj, żeby nikomu się nic nie stało, bo uwierzcie, jeżeli wy wyjdziecie, otworzymy ogień, to na pewno będą ofiary.
O nie, nie, proszę pani, ja naprawdę mam dobre serce, ale dzisiaj coś mi tutaj się pojebało. I proszę pani, ja tutaj po raz kolejny mówię, ja chcę wziąć tą śliczną panią ze sobą i odwieziemy ją 10 metrów za stację. Proszę pani, no proszę pójść mi na rękę, obiecuję na słowo świętego Mikołaja oraz moich wszystkich elfów, że zostawię tą śliczną panią, dostanie jeszcze ode mnie cukierka, ale odstawimy ją 10 metrów za stacją.
Przecież nie ma ripa.
Proszę pani.
Dobrze, dajcie mi panowie 2 minuty. Ja załatwię co trzeba.
Oczywiście.
Proszę tu poczekać, się nie ruszać.
Dobra, streszczaj się. Streszczaj się.
Tak, 2 minuty.
Mikołaj, Mikołaj, chodź na słówko.
Droga wolna, sobie.
Mikołaj, chodź na słówko.
Celuję cały czas.
Mikołaj, szeptaj. Mikołaj, szeptaj.
Ale nie... Dobrze. Co jest?
Co robimy?
Słuchaj, odstawiamy ją 10 metrów za stacją, odjeżdżamy i jeśli będą kilka radiowozów za nami jechać, to robimy drive-by'a.
Ty, a myślisz, że pójdą na ten układ?
Powinni iść, bo jak nie my, to my odpierdalamy zakładnika. Muszą kurwa pójść. Nie ma takiej opcji, że nie mogą pójść.
Dobra, zobaczymy. A co jest z tym? Z drugą drużyną. Drugą ekipą.
Że tak powiem, nie przyjechała prawdopodobnie, bo nie dostałem żadnej odpowiedzi. Poradzimy sobie sami, jesteśmy doświadczeni ludzie.
Dobra, zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, zobaczymy, co ta blondyna wymyśli.
Raz się żyje.
A coś czuję, że dzisiaj będę składał zeznania na komendzie.
Jak na blondynkę to niezbyt dużo mi się wydaje.
<laughs> Coś czuję, że dzisiaj będzie przesłuchanko jeszcze na live'ie. To ten live się tak prędko nie skończył. O kurde, 700 osób. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
To idzie chyba. No i co pani wymyśliła?
Odgrywa. Czy widać jakieś obrażenia na ciele kobiety, tak jak na pierwszy rzut oka? Nie, nie ma obrażeń. A chyba ja muszę odpisać.
Taką, że proszę pani... A dlaczego my mielibyśmy ją brać dalej?
Aha.
Proszę pani.
Czekajcie, bo nie słyszałem, co gadała.
No tak jak wy nie macie pewności, że my nie otworzymy ognia, jak ją tu zostawicie, tak ja nie mam pewności, że ją po 10 metrach zostawicie. Prosta sprawa.
Będziecie mieli... To zrobimy to tak, że jedna osoba wyjedzie samochodem, a druga będzie miała na celowniku zakładnika i będzie szła z nóżki na nóżkę. Wy będziecie widzieli, że druga osoba ją odstawia i wtedy będzie i będzie wszystko w porządku, proszę pani, będziecie mieli ją jak na tacy.
Dobrze. Ja mam pomysł. Ja jestem sama radiowozem.
Mhm.
Wy pojedziecie te 10 metrów, ja pojadę za wami. Zgarnę ją potem po tych 10 metrach, wezmę ją do siebie, a wy pojedziecie gdzie chcecie. Pasuje wam to?
O, ale jak pani mówi, pani nas oszukuje, ma pan jakiś przydupasów przy sobie na pewno.
Jestem... Kurde, pan zna tych policjantów, to są kurde najgorsze sorty tego miasta. Uwierz pan, ja dzisiaj wróciłam z urlopu i normalnie jestem zażenowana, wie pan, zażenowana. A wracając do tematu, ja kieruję sama radiowozem. Pojadę tylko za wami i po 10 metrach po prostu wy się zostawicie ją, ja ją zgarnę i se jedź tak gdzie chce ta.
Dobra.
Tylko
Ale ma pani trzymać bardzo duży dystans między nami, żebyśmy nie mieli żadnych...
muszę trzymać dystans taki, żeby mieć pewność, że ona wysiądzie z tego auta i nic jej się nie stanie i nie wpadnie mi
Nie strzelam do blondyny, bo będzie przypał.
Dobrze.
pod koła.
Mogą mieć długą.
Poczeka pani, tutaj przedyskutuję z moim współpracownikiem, jaki będzie układ. Pani poczeka tutaj.
Dobrze, ale proszę, proszę do niej nie celować, tak?
Nie, nie przestanę do niej celować, bo otworzycie do mnie ogień. Trzeci.
Dobra. Pani się nie martwi, mamy wszystko pod kontrolą.
Dobra, blondyna, blondyna, odsuń się od drzwi.
Słyszysz mnie?
Odsuń się od drzwi, bo my chcemy porozmawiać.
Chłopaki.
Ej, to jak robimy? Jesteś?
No, w sumie podoba mi się ten układ.
Ona nam...
Może to wypali, ale kurde, coś mi tu śmierdzi, coś mi tu śmierdzi.
Słyszałeś wszystko?
Tu jest jakiś... Tu coś jest jakiś... Pies jest tu pogrzebany, tak? Pies jest tu gdzieś pogrzebany. Ja nie chcę go odkopywać. Rozumiesz?
Dobra, to słuchaj, to zrobimy to tak, że ty będziesz kierował pojazd, ona z nami grzecznie wsiądzie i my ją zostawimy. I w razie czego to odpierdolimy policjantów poprzez drive-by.
Ty, słuchaj, a może ja wyjdę na zewnątrz i zobacz, jak sytuacja wygląda.
A słuchaj,
Ty będziesz cały czas pilnował zakładnika.
dobra, powiedz, że mają do ciebie nie celować i ty też do nich nie celujesz.
Dobra, dobra. Tu jest jeden radiowóz. To jest drugi radiowóz. Którędy mogę uciec? Tam jest jakiś trawnik. Tutaj coś czuję i wyczuwam kolczatkę, bo się kurde ładnie ustawił. Dobra. Przejadę tędy.
Nie chcę zginąć, panie Mikołaju.
No i jak, Bandera?
Słuchaj, nie wiem, ja podejrzewam, że tam są kolczatki.
Jak sytuacja?
Ich ustawienie radiowozów jest, kurde, idealne takie, jakby tam, kurde, przed zderzakiem radiowozu stała kolczatka, ale nie mogę jej dostrzec. Ale coś mi tutaj śmierdzi. Nie wiem, czy nie spróbujemy.
No
Nie wiem.
to ja mam taki plan, abyś...
Wyczuwam jedną lukę w jednym miejscu, można spróbować tam przejechać, ale wydaje mi się, że tutaj obstawili tymi kolczatkami stację benzynową.
No to słuchaj, to zrobimy to tak, że weźmiemy zakładnika na pokład i jeśli, kurwa, będzie jakaś kolczatka, to odpierdalamy ją na miejscu.
No dobra, no dobra.
Dobra, to blondyna...
Sorry, skarbie! Ale ryzyko zawodowe, tak?
Mhm. Ale nic mi się nie stanie. Proszę pana.
Nie obiecujemy, niczego nie obiecujemy, proszę pani.
Chciałam mieć jeszcze chłopaka, męża, dzieci. <laughs>
Dobra, wsiadaj, Bandera. Dobra, odstawiamy ją 10 metrów. O dobra, stój, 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 stój. Stój. Won mi stąd! Won mi stąd! Won mi stąd, kurwa, wypierdalać! Bandera!
Kurde, co jest?
Wypuśćcie mnie.
Siadaj, siadaj! Siadaj!
Ja mam iść.
Mikołaj, wsiadaj!
Spierdalaj! Nie! Nie spierdalaj! Dobra, spierdalaj! Dobrze. Ej, otworzyć do nich ogień, wtedy oni się spierdolą. Jak będą zbyt blisko, to otwieramy ogień.
Możesz próbować!
Ale to dopiero będą blisko, fuj. Uważaj, uważaj tutaj, bo się możemy spierdolić. I zaliczymy 10,50. E ty no kurwa, myślałem, że szczerze mówiąc będą lepiej jeździć. Niech się trochę postarają. E ty już prawie by wyjebał się. O! Ha, ha! Kurwa, powiedział!
O Jezu! O Jezu!
O kurwa.
Czekaj! Nie, dobrze. Kurde, chowaj się! Ty, kurde, z drugiej to...
Co to kurwa było? Co to kurwa było?
Pozamiatane! <laughs> O kurde! Czekajcie. O, C, X, D. Ja pieprzę. Ja pieprzę. <laughs> Liści moje auto. Kupiłam dzisiaj. Amatorka. Amatorka.